Straż pożarna, ogniomistrz Włodarczyk. Tak, przyjąłem, zrozumiałem. Rejon poczty, Prokocimska sześć. Informacja o podłożeniu pocisku. Zrozumiałem, dysponuję. Uwaga, uwaga, wyjazd pierwszego zastępu. Budynek poczty, informacja o ładunku wybuchowym.
trzysta sześćdziesiąt dwadzieścia jeden do akcji. Prokocimska, tak?
Tobiasz Nosek i Wojciech Pawlik pracują w krakowskim oddziale Straży Pożarnej w Prokocimiu. Ich służba przebiega w systemie zmianowym. dwadzieścia cztery godziny pracy, czterdzieści osiem godzin przerwy. Dzisiaj pierwszą akcją jest ten wyjazd spowodowany znalezieniem moździerza na jednej z krakowskich poczt.
trzysta sześćdziesiąt dwadzieścia jeden na miejscu, ulica Prokocimska. Rozpoznanie.
Co się stało? Jak się rozwinęła sytuacja?
Przyjechał samodzielny poddział antyterrorystyczny policji. Następnie weszło dwóch saperów do środka. Okazało się, że był to granat moździerzowy, ale bez ładunku wybuchowego, więc jak oni to ujęli, sam złom praktycznie ktoś sobie po prostu wykręcił ten ładunek wybuchowy, puścił dalej pocztą. Z tego też powodu ewakuowano aż sześćset, około sześćset osób tutaj z tego budynku Poczty Polskiej. Także wszystko szczęśliwie się udało.
Bał się pan wchodząc tam?
No na pewno była jakaś tutaj obawa, nutka niepewności, ale już policja była na miejscu, więc oni tutaj ze swojego ramienia działali, więc to można powiedzieć, że nie byliśmy tam sami, więc wszystko szczęśliwie się zakończyło.
Wracamy do bazy.
Wracamy do koszar.
Do zobaczenia w takim razie w bazie. Taki trudny dzień. Ile z interwencji, co się dzieje podczas takiego trudnego?
Mieliśmy przypadki, że było na przykład dwadzieścia interwencji na dobę, nie? Także to jest różnie. Nieraz nie ma w ogóle, a nieraz y, się zdarza, że jest około dwudziestu wyjazdów.
Najczęstsze wyjazdy są to miejscowe zagrożenia, czyli między innymi tutaj wyjazdy do podtruć czadem, wypadki, kolizje. Często tutaj współpracujemy z, z policją. No i kolejnym takim elementem są, są pożary, zaczynając od tych takich tutaj najmniej spektakularnych, czyli pożary śmietników, po pożary mieszkań, pożary tutaj jakichś większych obiektów.
Takie najgorsze wydarzenie, w którym przyszło panu uczestniczyć.
Jeżeli chodzi o najgorsze, to w, kiedy się zawaliła hala w Chorzowie, to chyba najgorsze przeżycie, jakie było w mojej karierze.
Pierwszy to był niesamowity szok, bo nikt sobie nie wyobraził, że to będzie tak wyglądało, że się wejdzie i, i po prostu nic nie będzie można tam zrobić, że, że jest tylko wielka kupa po prostu śniegu i, i pod spodem jest dach i, i trzeba po prostu ten dach rozciąć, żeby kogokolwiek wydobyć i, i jeszcze po rozcięciu w ogóle nie można nikogo znaleźć, także, także to było no, ciężkie przeżycie. Najtrudniejsze było to, że, że nie było żywych osób. Nie? Praktycznie same, same martwe osoby wyciągaliśmy. Wspominają się ci ludzie, którzy, którzy byli wyciągani z telefony zaciśnięte w dłoniach, w podkoszulkach. No, najczęściej się pamięta dzieci, małe dzieci, które, które nie przeżyją, to się najbardziej zostaje w pamięci. Albo młode osoby.
Co pan robi, żeby sobie poradzić w takich sytuacjach? Rozmawia pan z rodziną, z przyjaciółmi. Co się robi z tymi emocjami?
Myślę, że dużo, dużo pomaga tutaj po prostu rozmowa i, i nie myślenie o tym w ogóle, żeby, żeby po prostu nie wspominać. Tylko po akcji porozmawiać z kimś i, i zapomnieć, starać się zapomnieć o tym.
Przy takich dużych akcjach, tak jak kolega mówił, tutaj możemy korzystać z pomocy psychologa, natomiast po takich interwencjach typu właśnie miejscowe, miejscowe zagrożenia, wypadki czy też pożary, no myślę, że to naturalnie tak na zmianie. No jest nas tutaj piętnaście osób, rozmowa, ktoś później powie jakiś, no, jakiś ciepłe słowo, jakiś żart czy coś. Potem się to tak chyba naturalnie rozładowywuje.
Do Straży Pożarnej przyjmowani są wyłącznie kandydaci, którzy przejdą bardzo szczegółowe testy psychologiczne oraz wydolnościowe. Komisja rekrutacyjna przyznaje kandydatom dodatkowe punkty, jeśli mogą wykazać się przydatnym wykształceniem, prawem jazdy różnej kategorii albo posiadaniem dodatkowych uprawnień, na przykład płetwonurka albo ratownika medycznego. Na tym nie koniec, bo przyjęci kandydaci i tak poddawani są cyklicznym testom wydolnościowym.
Możemy tu stanąć na chwilę przodem do mnie?
Tutaj?
Gdzie są siekiery? Tak najszybciej jakby pan miał sięgnąć w sekundę.
E, po prawej stronie druga skrytka, środkowa, można tak powiedzieć.
A gdzie jest piła do rozcinania samochodu?
E, piła do rozcinania, znaczy do stali mamy tutaj jedną, natomiast sprzęt do rozcinania, nie piła, tylko nożyce plus rozpieracz szczękowy znajduje się tutaj poniżej, po lewej stronie.
Czy panowie jak zamkną oczy, to są w stanie wymienić całą anatomię tego samochodu z pamięci?
Bez problemu.
Tak.
Tak, no to chodzi, że musimy to wiedzieć, gdzie to wszystko jest i,
Nie ma czasu podczas interwencji na to, żeby gdybać, gdzie mamy, zaczynając od pachołków, tutaj, które zabezpieczają miejsce zdarzenia, czy też sprzęt taki najważniejszy do wycięcia tej osoby. No liczy się przede wszystkim czas, tak? To, to jest, to jest najważniejsze.
Jak dojeżdżamy, to już każdy musi wiedzieć, co, co ma robić i gdzie co się znajduje.
Panowie, takie momenty, w których macie do czynienia z ludźmi spanikowanymi, jak sobie poradzić?
Były takie sytuacje, jak była powódź. Tutaj w Małopolsce to mieliśmy taką sytuację, że po prostu ludzie nie chcieli opuszczać budynków, bo bali się, że im coś zginie i, i po prostu bali się o swoje, swoje majątki i trzeba było ich przekonywać, no, żeby mogli opuścić ten, ten dom.
Jak pan to robi?
Trzeba rozmawiać z ludźmi, trzeba ich nakłaniać, trzeba mówić, że będzie lepiej, że, że po prostu będą w ciepłym pomieszczeniu, żeby tutaj będą pilnować ludzie tego dobytku i, i nic się nie stanie. Ta woda nadchodziła i nie dało się nic zrobić, nie dało się tej wody ani wypompować, ani, ani zatrzymać, tylko po prostu ona cały czas była i, i cały czas zalewało wszystkich. Najgorsze było to, że nic nie mogliśmy zrobić, a ludzie cały czas czekali na naszą pomoc, błagali, ale nie dało się nic zrobić.
Praca w zespole jest jedną z najważniejszych umiejętności, jakie muszą nabyć strażacy. Znajomość sprzętu jest równie ważna jak zaufanie do kolegów. Do budowania zgranej załogi służą także różne ceremonie i zwyczaje.
Są też takie tradycje. Jeśli ktoś dostanie wyższy stopień, awansuje na wyższe stanowisko, często taka osoba jest polewana wodą, często no, całą zmianą wrzucamy takiego osobnika do jakiegoś zbiornika, ewentualnie zamykamy go w takiej klatce. Tutaj mamy na budynku takim ćwiczebnym i tam jest polewany z prądownic pod dużym ciśnieniem, oczywiście wodą. Wszystko w granicach rozsądku oczywiście, jeśli jest to ciepło zazwyczaj to jest tak. W zimie, w zimie nie przesadzamy z takim tematem, dlatego że...
Oczywiście. Czy za mundurem panny sznurem?
<clears throat> Myślę, że mundur strażacki ma coś, ma coś w sobie. Akurat mówię teraz o mundurze tutaj strażackim. No. Na pewno, na pewno oglądają się, się dziewczyny za strażakami, tak
Tak?
Coś w tym jest, no.
jeszcze, tak. Ale to już mówię, to czasy raczej były takie jeszcze wtedy szkolne, <laughs> kadeckie, więc to...
Oczywiście. Jakie pan ma plany, marzenia na przyszłość? Zawodowe oczywiście.
Chciałbym sobie życzyć tyle powrotów, o tak, tyle powrotów, co wyjazdów, jeśli chodzi o swój zawód.